Cześć! W miniony weekend premierę miał dodatek Blumborrow, pełen antropomorficznych zwierząt. Jak w przypadku każdej takiej wizyty dostaliśmy również garść historii i wiedzy o tym, co też się na tym świecie działo. Czemu tu w ogóle trafiliśmy, jak działa tu magia, jak w ogóle zbudowany jest ten świat i kim są jego bohaterowie, których widzimy na kartach. Czym są Calamity Beast, co tam robił Ral Zarek. Tym filmem postaram się Wam dostarczyć jak najwięcej odpowiedzi na wszystkie te pytania. Zanim przejdziemy do konkretów, to pozwolę sobie tylko zaznaczyć, że jakiś czas temu Wizardzi zapowiedzieli, że opowiadane przez nich historie staną się poważniejsze i mroczniejsze. Niedawno też na jednym ze streamów przepraszali za to, że w przypadku Thunder Junction nie dostarczyli nam wprowadzenia w plan. No i zapowiedzieli, że w przypadku Blumborrow dostaniemy coś ekstra. Czy rzeczywiście dostaniemy? To zaraz sami ocenicie. Inna sprawa to fakt, że nadal twórcy tych historii stawiają bardzo dużo akcentów światopoglądowych, które pewnie bym zignorował, gdyby same te opowieści były wystarczająco dobre. Mając to powiedziane, przejdźmy do eksploracji fascynującego świata Blumborrow. Magię tego świata nazywamy tkaniem i objawia się ona w bardzo ciekawy sposób. Otóż na Blumborrow ani pogoda, ani pory roku, ani żadne zjawiska naturalne nie dzieją się same z siebie, a są wynikiem działań Calamity Beast. Te gigantyczne elementale to żywioły, które sterują tym światem, a najpotężniejsze z nich zmieniają historię tego planu, sprowadzając suszę, powodzie czy mrozy. Przed wiekami ich potęga była znacznie większa i dosłownie siały chaos. Dochodziło do sytuacji, gdzie rankiem mieliśmy mroźną zimę, w południe lato, a wieczorem wielką burzę. Świat zwierząt zamieszkujących te krainy był niesamowicie niebezpieczny. Rządziło prawo silniejszego, a jakiekolwiek zorganizowane społeczności przenosiły się pod ziemię, pod relatywnie spokojniejszym regionem Blumborrow zwanym Doliną. To tam zawiązał się swojego rodzaju puchaty ruch oporu nazwany Order of the Holy Leaf, którego symbol jest jednocześnie symbolem całego dodatku. Z czasem przedstawiciele zakonu opanowali tkanie zaklęć i zaczęli stawiać poważny opór bestiom. Szło im całkiem nieźle, aż natrafili na prawdziwą potęgę Wildsear. Ognisty wilk ponownie zepchnął zwierzęta do podziemi i to dużo głębszych niż kiedykolwiek. W którymś z kolejnych pokoleń na świat przyszła jednak bohaterka, mysz Lili, która zdołała okiełznać moc ognia i stawić czoło bestii. Pokonała Wildsear i pozbawiła go zęba, a pozostałe bestie zostały osłabione i wypchnięte z doliny do regionów zewnętrznych, które tutaj nazywamy Brambles. Bezpieczeństwo doliny nie trwało długo, bo rosnący w siłę tkacze zaczęli popadać w szaleństwo i działać na szkodę własnego ludu, sami powoli zachowując się jak żywiołaki.
W odpowiedzi na to zdecydowano się przestać nauczać najpotężniejszych rodzajów magii, a całą zdobytą dotychczas wiedzę zapieczętowano i wycofano się z jej stosowania. Nadal większość zwierząt znała proste zaklęcia i potrafiła pomóc sobie w ten sposób w pracy, ale nikt nie stosował już rytuałów zdolnych zagrozić dolinie. W efekcie zapanował długotrwały pokój i dobrobyt. Osłabione bestie nadal od czasu do czasu nawiedzały dolinę, ale była to raczej pokojowa koegzystencja, bardziej przypominająca znane nam z naszego świata relacje z naturą niż dotychczasowy chaos. No i tak dolina zaczęła rozkwitać i podzieliła się na 5 regionów. Łąki, stawy, bagna, wzgórza oraz gąszcz. Każdy z tych regionów zamieszkały przez masy zwierząt budujących własne społeczności. Niektóre były specyficzne, ograniczające się do jednej rasy, inne były otwarte i gromadziły najróżniejsze zwierzęta. Największym ośrodkiem cywilizacji jest miasto Free Tree City, które zostało wybudowane na i wokół zrośniętych ze sobą trzech drzew, które stały się platformą dla zwierzęcej metropolii. Drugim dużym ośrodkiem miejskim jest Fountainport, rządzony przez żabiego króla Glarba, którego tron znajduje się na szczycie fontanny. Dolina to te cywilizowane regiony Blumborrow, natomiast nie oznacza to, że pozostałe są zupełnie nieznane. Wręcz przeciwnie. Są jednak dzikie i niebezpieczne. Niektóre z lokacji, o których się dowiadujemy, to chociażby święte miejsce jaszczuroludzi, Everburning Oak, do którego każdy jaszczur choć raz w życiu powinien się udać. Jest też korzenny labirynt, w którym szopy gromadzą swoje skarby. Istnieje również najwyższy szczyt górski zwany Klifem Bohaterów, do którego pielgrzymują przedstawiciele ptasich ludów. Kto zostawi tam pióro, ten liczy się w społeczności. Innym ciekawym miejscem jest cmentarzysko Calamity Beastów, na którym rządzą wiewiórczy nekromanci, którzy czerpią moc z kości zmarłych bestii. Z kolei szczurzy lud na tym planie to mnisi i mędrcy, którzy przysięgli strzec zakazanej wiedzy w miejscu zwanym Kostnicą Wiedzy. Kolejny na liście jest Żelazny Las, który służy w Blumborrow za złoże materiału wykorzystywanego jako metal. Z innych miejsc, o jakich słyszymy, wymienić mogę starożytny rozsadnik, skąd pochodzą wszystkie nasiona i który nieraz ratował rolników po przejściu jednej z Calamity Beast. Są też kwietne ogrody czy świetliste iglice zamieszkałe przez starszyznę nietoperzy wypatrujących przepowiedni przyszłości w gwiazdach. Co akurat bardzo mi się podoba, dostaliśmy też garść szczegółów o wszystkich najistotniejszych gatunkach. No i tak na przykład zające to w dużej mierze rolnicy stawiający na rodzinę, choć nie znaczy to, że nie potrafią walczyć. Najlepsi spośród ich wojowników zorganizowani są w tak zwane drużyny połpacz, które patrolują całą dolinę. No i tu wybaczcie, że nie tłumaczę większości nazw, ale często są pewnego rodzaju grą słów albo po prostu lepiej mi brzmią po angielsku. Tak jak zające prowadzą bardziej osiadły tryb życia, tak szopy to wręcz z definicji poszukiwacze przygód stawiający na odkrywanie samych siebie i włóczenie się po okolicy. Często poza samą doliną. Za swoich podróży znoszą masę różnych śmieci, które dla nich są oczywiście bardzo ważnymi pamiątkami stanowiącymi oś ich historii. Najliczniejsze z kolei w dolinie są myszy, które stanowią podstawę większości społeczności. To głównie one dbają o cywilizację, handel i produkcję. Jest też dużo żab, które cenione są głównie za kontrolę nad wodą, która ma spory wpływ na cykl życia wszystkich tutaj zwierząt. To też one potrafią w swoich kałużach przewidywać przyszłość, w tym i nadejście samych Calamity Beast. To oczywiście tylko niektóre ze stworów, o innych jak nekromantyczne wiewiórki czy lubiące ogień jaszczurki już wspomniałem wcześniej, ale jest ich też dużo więcej, choć są nieco rzadsze. Krety, skunksy, wydry czy łasice, jeże. Natomiast niewiele z nich określilibyśmy jako typowe groźne drapieżniki. Te wizerunki zwierząt zachowano dla żywiołaków. Przejdźmy teraz do samej historii, która opowiedziana zostaje w ramach naszej wizyty na tym planie. Mamy dwie główne bohaterki, zagubioną żabkę Fajtłapę imieniem Helga, która w niczym nie jest dobra i nie radzi sobie z najprostszymi zadaniami, natomiast przebywa drogę w trakcie naszej opowieści i staje się dużo bardziej pewną siebie i istotną bohaterką. A żeby dać Wam przykład, jak początkowo się zachowuje, to przez jakiś czas studiowała u samego króla Glarba, aż ten ją wyrzucił po tym, jak w trakcie treningu pocisków wodnych wytrąciła mu jego kij i zrzuciła go w przepaść. Chcąc go ratować, utworzyła portal, w który miał wpaść i wrócić do króla. Ten jednak również wysłał wodną linę, by przyciągnąć kij do siebie. W efekcie dostał kijem w głowę i własną wodną liną. Drugą bohaterką jest zaradna mysia mama, Mabel, która jest podporą swojej społeczności w Goodhill. Wygląda też na to, że jest potomkinią Lili i trzyma na strychu artefakt, jakim jest miecz zrobiony z kła ognistego Wildseera. Nasza opowieść rozpoczynamy od tego, że Helga w swoim notatniku zapisuje, czy raczej wyrysowuje nawiedzające ją wizję przyszłości, ale nikt jej w nie nie wierzy. Jedna z nich przewiduje pojawienie się Calamity Beast i towarzyszące jej zniszczenie. Tym razem jej wizja niemal natychmiast się ziściła i nad jej wioską Pondside nadlatuje mroczna, niosąca noc macha, która demoluje miasteczko. Helga pomyślała, że postara się uprzedzić sąsiadującą wioskę o tragedii i pobiegła przed siebie. Tą wioską było Goodhill, gdzie trwało właśnie świętowanie urodzin Mabel. Żaba nieco zepsuła przyjęcie, a na dodatek nikt nie chciał jej uwierzyć. Nikt poza samą Mabel, która zdecydowała zebrać drużynę i zbadać sprawę. I tak do ekipy dołączył znakomity zając łucznik Phineas, borsuk mięśniak Hux, jego przyjaciel walczący dwoma ognistymi buławami jaszczur Geff, nietoperzyca, która przespała większość przygody Zoralin, no i oczywiście sama Helga. Ich perypetia i przekomarzania można spokojnie zaklasyfikować jako urocze, ale niewiele wnoszące do całej sprawy. Kiedy dotarli do ruin Pondside, znaleźli na miejscu dwie wiewiórki dyskutujące o najemniczce łasicy Cruel Claw i Free Tree City. Kiedy odkryły, że są podsłuchiwane, wywiązała się walka między naszą drużyną a armią przyzwanych przez wiewiórki nieumarłych. Ekipa świetnie sobie poradziła i zdecydowała, że trzeba doprowadzić sprawę do końca. Wyruszyli więc tropem Cruel Claw.
A na miejscu, jeszcze w dolnej portowej części miasta, zaczęli rozpytywać o najemniczkę, ale dowiedzieli się też, że już przed nimi krążyła na miejscu wydra, która też zadawała dziwne pytania. No i tak natrafili na Ral Zareka. Przywódca gildii IZ był bardzo niepocieszony po wydarzeniach na Thunder Junction i dręczyły go obawy o to, co może planować Jace. Jego najpierw rywal, później przyjaciel, a obecnie nie wiadomo co, zawsze był źródłem kłopotów i wydarzenia, w których brał udział, miały kolosalne znaczenie dla Multiverse. Stąd Ral chciał sprawę wyjaśnić. Udał się więc do Wanderer, chcąc, żeby ta pomogła mu namierzyć Bellerena dzięki swoim niezwykłym talentom. Sęk w tym, że po całej akcji z Phyrexianami cesarzowa straciła swoją iskrę wędrowca i nie na wiele mogła się przydać. Zdradziła jednak Ralowi teorię, a ten przeniósł się z powrotem na Thunder Junction i próbował ją zastosować. Po kilku próbach pojawił się właśnie w Blumborrow i stał się źródłem bezcennych komentarzy działających jako comic relief na temat własnych wąsów, ogona i futra, których zresztą reszta zespołu nie mogła zrozumieć. Jak to się stało, że dołączył do Mabel i Helgi? Otóż krążył po porcie i swoimi koślawymi rysunkami próbował odtworzyć symbole, które znamy na płaszczu Jace'a, a te rozpoznała nasza żaba, która miała takie w swoim notatniku z wizjami. Nie za bardzo był jednak czas się nad tym rozwodzić, bo na horyzoncie pojawiła się kolejna Calamity Beast, która doprowadziła do powodzi, a która zmyła całą drużynę w dół płynącej rzeki. Przetrwali głównie dzięki pomocy Haxa, który działał trochę jak tratwa. Ostatecznie zniesieni prądem trafili do zagadkowej lokacji, która, jeśli dobrze rozumiem, była opuszczonym mrowiskiem zamieszkałym obecnie przez szczurzych mnichów. Ci byli bojowo nastawieni, bo jak się okazuje, poprzedni odwiedzający, czyli ekipa Cruelclaw, nie pozostawiła po sobie najlepszego wrażenia. Znaleźli się w kropce i nie bardzo wiedzieli, jak z niej wybrnąć. Tu jednak ciągła praca Mabel i reszty zespołu nad pewnością siebie Helgi zaczęła przynosić efekty i żaba posłużyła się swoimi talentami, by wywróżyć, gdzie mogą znaleźć się najemnicy. A ci mieli być w Fontaine Porcie. No i tam też ponownie udała się nasza drużyna, tym razem z dodatkowym członkiem w postaci Ralzareka. Po drodze musieli jednak przebyć pewien region, który ostatnio słynął z bycia bardzo niebezpiecznym ze względu na straszną bestię jastrzębia grasującą w okolicy. Oczywiście przyszło się im z nim zmierzyć, a zwycięstwo zapewnił im najnowsze wzmocnienie zespołu, czyli Ral, który też zrozumiał, czym czteroskrzydły jastrząb był naprawdę. Otóż przez pobliski Omenpaw przelazł z innego świata smok, który został poddany tym samym zasadom magii co wszystko inne i został przemieniony w ognistego czteroskrzydłego jastrzębia. Po długiej wędrówce zespół dotarł do miasta i wykorzystał starą znajomość Helgi, żeby dotrzeć do sali tronowej króla Glarba, chcąc zasięgnąć informacji i podzielić się własną obawą o zagrożenie ze strony najemników. Problem w tym, że za całą akcją z najemnikami stał właśnie sam Glarb. Okazało się, że to Żabi Król zlecił ekipie Cruel Claw kradzież jaja jednej z Calamity Beast, chcąc wychować sobie własnego żywiołaka, który pomógłby mu zapewnić bezpieczeństwo i przypieczętować własną władzę i chwałę w dolinie.
Tyle, że taka kradzież zaowocowała tym, że Calamity Beasty znowu mocniej zainteresowały się doliną i zaczęły siać zniszczenie, zanim jeszcze jajo miało okazję się wykluć. Rozgorzała walka między najemnikami a naszym zespołem, która zakończyła się zwycięstwem Mabel i jej drużyny. Król i łasica uciekli, kiedy pojawiła się do tego okazja, wywołana przez pojawienie się Machy. Wtedy to mysia wojowniczka zrozumiała, czyje jajo porwał król i jak matka matce przekazała wielkiej sowie jej dziecko. Zwycięzcy wrócili do Goodhill, by świętować sukces. Helga również tu się przeprowadziła, by rozpocząć nowe życie i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Tylko co ta historia wnosi do głównej fabuły śledzenia Jace'a? Otóż gdzieś po trasie rzeczywiście dowiadujemy się, że na Blumborrow przybywał lis w takim stroju, któremu towarzyszyły dwie inne istoty, jedna z łuskami, a druga mała i nieopisana. Co więcej, w momencie, kiedy Real już żegnał się z ekipą, chcąc wrócić na Ravnikę, Helga miała kolejną wizję, którą wypowiadała na głos. Królowie w ciemności powrócą, mag w niebieskim kolorze przyniesie koniec. Wniosło to oczywiście niewiele, ale tym sposobem popchnęliśmy chociaż odrobinę tę historię naprzód. Strzelam, że królami są Fomori, a niebieski mag wcale nie musi być Jace'em, albo koniec wcale prawdziwym końcem. Niemniej tu się nasza historia kończy. Nie wiem jak wam, ale mnie po przeczytaniu, a później jeszcze przesłuchaniu, bo teraz opowiadania są również dostępne w formie audio, został bardzo duży niedosyt. Cała ta historia jest strasznym pędem, a poszczególne elementy nie dostają wystarczająco czasu ekranowego i tak skaczemy z tematu na temat. Czytając miałem trochę vibe sesji RPG, gromadzenia zespołu i przeżywania przygody, ale ta przygoda była zbyt ugładzona i za krótka. O ile karty bardzo mi się podobają i wyglądają na dobrze przemyślane, tak historia po raz kolejny mocno mnie zawodzi. Zaczynam tęsknić za Urzą i Bolasem. Może chociaż Tezzeret gdzieś coś ciekawego pichci? Mam nadzieję, że Geyadrone Dihada i Ravenman też nadal są na horyzoncie, bo po tym całym omenpathowym arku przyda się w multiverse kilka mocniejszych wstrząsów. Tymczasem ja się z wami żegnam. Dzięki za waszą uwagę, no i do zobaczenia za tydzień. Cześć!